Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc listopad 2022 dla barana. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was kartę. Energia ogólna w tym miesiącu. Królowa denarów. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka mieczy. Podstawa tej sytuacji, podstawa czytania. 10 monet. Co odchodzi do przeszłości, odeszło do przeszłości. 10 kielichów odwrócona. Na górze czytania, w naszym umyśle. O czym myślimy? Siódemka monet. Połowa miesiąca. Dwójka kielichów. Wy w tym miesiącu. Wieża. Otoczenie i partnerzy. Umiarkowanie. Nadzieje, obawy. Czwórka monet. Czego nie widzisz? 5 kielichów. Koniec miesiąca. 6 buław. Energia ogólna. Królowa denarów. To jest dobra sytuacja finansowa. To jest również nieruchomość, stabilizacja, takie ogarnięcie życiowe. Człowiek jest systematyczny, obowiązkowy. Chce żyć na wysokim poziomie. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka mieczy. To jest brak ruchu, zatrzymanie. Człowiek myśli nad nową strategią. Dużo myśli. Chce zakończyć istniejący problem. Podstawa tej sytuacji. 10 monet. Podstawą mogą być sprawy finansowe, majątkowe czy rodzinne. To też jest bezpieczeństwo i taka stabilizacja.
Co jest za nami? Za nami jest dziesiątka kielichów odwrócona. Do przyszłości może odejść rodzina, silne więzi z rodziną, z przyjaciółmi. Za nami są miłe spotkania. Za nami może być tęsknota za prawdziwą miłością. To też jest samotność. I to jest za nami. W naszym umyśle siódemka denarów. To jest takie rozwiązanie sytuacji, gromadzenie pieniędzy, czekanie. Również należy sobie uświadomić, czego oczekujemy od życia, od siebie czy od partnera. Na pewno ziarno już zasialiśmy i teraz czekamy na efekty naszych działań, naszej pracy. Połowa miesiąca, dwójka kielichów. To jest porozumienie, ugoda, umowa, dobre kontakty, dobre kontakty z otoczeniem, ze stroną przeciwną. Niektórzy dostaną zaproszenie na ślub, a niektórzy zakochają się. Wy w tym miesiącu wieża. Człowiek widzi swoje życie w czarnych barwach. Coś nagle na człowieka mogło spaść jak grom z jasnego nieba. Człowiek również dostanie duże oświecenie, otworzy oczy. Dużo spraw się wyjaśni. Tutaj coś było zbudowane na słabych fundamentach. I ta wieża od początku nie miała dobrych podstaw. Sytuacja z zewnątrz i partnerzy umiarkowanie. To jest spokój, takie pogodzenie się z sytuacją czy z ludźmi. Człowiek chce spokoju. Stara się być powściągliwy. Nadzieje, obawy. Czwórka denarów. Masz nadzieję na rozwiązanie sytuacji, na taką stabilność, ale wkraść się może nasze czy czyjeś ograniczenie, czy skąpstwo. Czego nie widzisz? 5 kielichów. Nie widzisz depresji, nie widzisz ubolewania.
Koniec miesiąca. Szóstka buław. Pod koniec miesiąca zobaczymy swoją wygraną. Poczujemy satysfakcję. Uda nam się dużo spraw. Tutaj sukces jest, ale sprawa się ciągnie. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.